ZumiWideo prezentuje.
Szczecińska firma Milden jest deweloperem realizującym inwestycje w budownictwie mieszkaniowym i użytkowym. Firma z dużym sukcesem zakończyła już drugie osiedle domów w zabudowie bliźniaczej na osiedlu Krzekowo w Szczecinie przy ulicy Inspektowej. Milden rozpoczyna kolejną podobną inwestycję blisko centrum na osiedlu Krzekowo-Bezrzecze, proponując 6 domów bliźniaków w atrakcyjnych cenach. Funkcjonalne, estetyczne domy z garażami i z możliwością własnej aranżacji przestrzeni wewnętrznej to doskonała oferta na rynku nieruchomości. Kolejna oferta Mildenu to doskonale zlokalizowany budynek biurowo-usługowy w samym centrum Szczecina przy ulicy Mazowieckiej. Biurowiec klasy A+ spełnia wszelkie standardy nowoczesnej architektury biznesowej. Funkcjonalnie i elegancko zorganizowana przestrzeń biurowa z możliwością swobodnej aranżacji pomieszczeń, zewnętrzny i podziemny parking, zaawansowane systemy i instalacje użytkowe oraz przemyślany dobór materiałów wykończeniowych sprawiają, że biurowiec oferowany przez Milden to świetna propozycja dla biznesu. Firma Milden zaprasza do kontaktu.
Zumi. Więcej o firmach, produktach i usługach.